Cześć, z tej strony Klaus i zapraszam Was do kolejnego filmu na kanale ExH. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam nowe rozwiązanie zbudowane na systemie LinkBMS. To, co obecnie widzicie na ekranie, to dwie niezależne wieże składające się z 24 modułów 8S4P z Forda Mustanga Mach-E, złożone w konfiguracji 192S. Każdy z tych modułów jest podpięty do jednego LinkSlave 18S, a całość zarządzana jest przez dwie jednostki LinkMaster oraz dwie jednostki LinkPDU. Przy tak małych wymiarach można osiągnąć lekko ponad 400 kWh pojemności oraz 60 do 80 kW mocy przy 50 A, bo tyle daje oczywiście nasze LinkPDU. W zależności od stanu naładowania akumulatora, no bo jak wiadomo, względem napięcia tak naprawdę falownik dysponuje mocą, bo prąd w tym przypadku maksymalny jest stały i wynosi 50 A. Jeśli chodzi o kompatybilność tego rozwiązania z inwerterami, które dostępne są obecnie na rynku, to takim głównym falownikiem, z którego korzystamy, jest oczywiście Deye 50. On pozwala wykorzystać moc tego magazynu praktycznie w pełni, no bo 50 kW, a tam w przypadku tego magazynu to jest około 30 do 40 kW mocy, więc powiedzmy, że jeśli użyjemy tych dwóch kanałów, no to wykorzystamy praktycznie w 80% moc tego magazynu. Można użyć Deye 80, natomiast wtedy ten magazyn będzie delikatnie za słaby. Oczywiście przy innych falownikach takich jak Sofar, Goodwee, Solax czy Solis, ewentualnie Solplanet, które również są kompatybilne z LinkBMS-em, można użyć tego rodzaju rozwiązania, natomiast nie wykorzystamy w pełni potencjału mocy tego magazynu. To, o czym chciałbym pokrótce powiedzieć, to jak złożyliśmy tego typu magazyn i oczywiście od kabelkowania i wszystkich pozostałych takich mechanicznych elementów, najważniejsze na samym początku jest pomiarowanie. I pomiarowanie, czyli pomiar napięcia na modułach, daje nam taką ogólną informację na temat stanu i kondycji akumulatora całego samochodu lub poszczególnych modułów, które mierzymy, które gdzieś tam w jakiś sposób zdobyliśmy na rynku. I sposób, w który my to robimy, to wygląda następująco. Wykonujemy dwa pomiary. Jeden pomiar wykonujemy w odstępie czasowym między drugim mniej więcej 1 do 3 miesięcy i mierzymy bardzo z dużą dokładnością tak naprawdę napięcie na każdej poszczególnej sekcji.
Następnie wykonujemy drugi pomiar i te dwa napięcia od siebie odejmujemy i dostajemy w tym momencie informację o samorozładowaniu akumulatora w przestrzeni czasu, która oddziela te dwa pomiary. Na tej podstawie te DV, które mamy, porównujemy ze sobą i tu widać na załączonym obrazku, że jedna z sekcji ma ponad dziesięciokrotnie większe samorozładowanie niż reszta ogniw. Możemy w tym momencie bardzo łatwo stwierdzić, że te ogniwo właśnie jest wadliwe. W taki sposób wykonane pomiarowanie akumulatora daje nam gwarancję długiego czasu pracy takiego rozwiązania magazynowego, no bo nie będziemy musieli go rozbierać i wyciągać uszkodzonego akumulatora, uszkodzonej sekcji. Aby dobrze zbudować tego typu akumulator, należy właśnie taki moduł z uszkodzoną sekcją odrzucić i nie budować z niego magazynu energii lub po prostu daną sekcję wyciąć z całego akumulatora. Jest to trochę trudniejsze i oczywiście najłatwiej jest po prostu takiego modułu nie używać. Jeśli chodzi o elementy elektryczne, to oczywiście najważniejszym jest połączenie tego wszystkiego w taki sposób, żeby było to bezpieczne oraz aby było to zgodne z wytycznymi producenta. Te konektory, których używamy, to Staubli Evo 2 i są to konektory, które są w stanie wytrzymać 1500 V DC oraz 70 A, co przy naszych 50 A, które używamy w PDU, jest w zupełności wystarczające nawet przy pełnym obciążeniu. Do połączeń wykorzystujemy przewody 10 mm kwadrat, które zaciskamy właśnie na tych Staubli, a na końcach znajdują się połączenia oczkowe skręcane na śrubę M6. Cały magazyn oczywiście wypadałoby włożyć do jakiegoś zewnętrznego pomieszczenia i to, co jest bardzo ważne w przypadku magazynów w technologii litowo-jonowej, to to, że niestety nie mogą być ładowane poniżej 0 stopni Celsjusza. To jest bardzo istotny element każdego magazynu energii, aby właśnie nie ładować poniżej takiego punktu zamarzania wody i to jest w każdej karcie katalogowej każdego ogniwa, każdego producenta, aby właśnie ogniw litowo-jonowych 3,7, 3,2 również nie ładować poniżej 0 stopni Celsjusza, nawet małymi prądami, ponieważ prowadzi to do stworzenia się dendrytów wewnątrz struktury akumulatora. Prowadzi to również do zwarcia wewnętrznego, no i oczywiście taki akumulator w tym momencie staje się bezużyteczny, bo zwarcie wewnętrzne uniemożliwia jego korzystanie z właśnie jego pojemności i zdolności akumulacyjnych. Skoro nie możemy tego akumulatora ładować poniżej 0 stopni Celsjusza, to w jakim miejscu powinniśmy taki magazyn trzymać, tak? No to się pojawia pierwsze pytanie.
Oczywiście od razu odradzam montowanie czegoś takiego i takiej instalacji w domu ze względu na potężną ilość energii zgromadzoną na tak małym fragmencie ziemi, czyli na europalecie w wymiarach 80 na 120, więc gdzie takie coś schować? No, najlepiej w jakimś zewnętrznym budynku, takim jak na przykład stacja transformatorowa lub ewentualnie pod całym stołem fotowoltaicznym należałoby wybudować pewnego rodzaju pomieszczenie z płyty warstwowej lub jakiegoś innego termoizolacyjnego materiału, który również wewnątrz posiadałby jakiś system grzania i utrzymania stałej wilgotności, stałej temperatury. I to jest takie najbardziej rozsądne. Oczywiście te akumulatory występują w samochodzie elektrycznym, czyli w takich instalacjach, które uważamy już za bezpieczne, tak? No bo jeździmy tymi samochodami i poruszamy się nimi na co dzień, a w przypadku każdego samochodu elektrycznego ten akumulator znajduje się tuż pod naszym siedzeniem, więc teoretycznie te akumulatory są bardzo bezpiecznymi tak jakby rozwiązaniami do zmagazynowania energii, natomiast mimo wszystko tak duża ilość i koncentracja energii elektrycznej w jednym miejscu no, może prowadzić do poważnych problemów w momencie, w którym nawet nie sam akumulator, natomiast coś obok uległoby awarii i zaczęłoby się palić. Więc to jest traktowane przeze mnie, przez mój, powiedzmy, zdrowy rozsądek, jako duży baniak z dużą ilością paliwa lub ewentualnie butla z gazem, a butli z gazem nie wstawiamy do domu, tylko wstawiamy ją na zewnątrz w odrębnym, na jakimś fundamencie. Tak samo traktowałbym magazyny energii i tak samo podchodziłbym do kwestii bezpieczeństwa związanych właśnie z tym urządzeniem, ponieważ to jest bardzo duża ilość energii zgromadzona w bardzo małym miejscu. Oczywiście małej przestrzeni. Jeśli macie jakiekolwiek pytanie dotyczące tego magazynu, w jaki sposób jest on złożony, na jakich komponentach, zostawiajcie pytania w komentarzach, ja bardzo chętnie na nie odpowiem. Oczywiście wszystkie linki z sprzętem oraz z tym, w jaki sposób to zostało złożone oraz jaka jest konfiguracja tego urządzenia, są w opisie. Jeśli chcielibyście się ze mną skontaktować w sprawie na przykład elektroniki lub jakichkolwiek magazynów, to mail jest również w opisie filmu poniżej. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i że chcielibyście widzieć więcej takich filmów. Zostawcie wtedy komentarz, łapkę, subskrypcję. Ja będę w tym momencie po analizach tych wszystkich wyników, tych polubień wiedział, że takie filmy i takie rodzaje materiałów Wam się podobają. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i zapraszam Was do komentowania, lajkowania poniżej. Do zobaczenia, cześć!